Dzień dobry. No i mamy koniec budowy. Tak jak widać, chodniczek do tyłu na ogród. W przyszłości, w przyszłym roku prawdopodobnie będzie zrobiony taras. Przechodzimy do wejścia do domu. Fajnie wszystko wygląda. Udało nam się zrobić przed śnieżycą. Także się cieszymy. Wszystko posprzątane, porozgarniana ziemia, tak żeby inwestor był zadowolony, żeby nie miał za dużo co robić. No, z przodu chodniczek, wejście do domu. Pięknie wszystko wygląda naprawdę. Tu jeszcze robimy takie utwardzenie drogi na samym podjeździe, takie małe ala miejsce parkingowe. Jest to właśnie rozciągane przez koparko-ładowarkę. To jest przekrusz betonowy. Tutaj jeden chłopak ubija na zero praktycznie z krawężnikiem najazdowym. Z prawej strony chodniczek. Później tam będzie jeszcze dojście do tarasu. Wszystko w przyszłym roku. Fajnie to wygląda, naprawdę fajna realizacja. Nie za wielka. Fajny domek. Bardzo przyjemnie nam się tam tutaj pracowało. Inwestorzy naprawdę super. Oby wszędzie na takich budowach byli inwestorzy tacy jak tutaj. Pozdrawiam.